Panie Jezu Chryste, ukryty pod postacią białego chleba. Panie Jezu Chryste, ukryty pod postacią białego chleba, wierzę w Ciebie i ufam, że Ty, prawdziwy Bóg i człowiek, pochylasz się nade mną z wielką miłością i delikatnością. Ty znasz mą słabość, mój grzech, a mimo to nie odrzucasz mnie, kochasz mnie i przyjmujesz takim, jakim jestem. Ja w swej nicości pragnę zanurzyć się w Twym otwartym sercu. Pragnę zaczerpnąć ze zdroju miłosierdzia, które z niego wypływa, bo Ty, Panie, Ty jesteś miłosierdziem. Panie Jezu Chryste, oddaję się Tobie dziś całkowicie. Oddaję Ci wszystko, czym jestem, co posiadam, abyś Ty przeniknął mnie swoim Duchem Świętym i sprawił, bym otworzył się na Ciebie i dla Ciebie. Przyjdź, Duchu Święty, tak bardzo Cię potrzebuję, przyjdź do mego cierpienia, które nie pozwala mi w pełni uwielbiać mego Pana i Zbawiciela. Przyjdź do moich bliskich, przyjdź tam, gdzie przebywam i pracuję, gdzie żyję. Przyjdź. Przyjdź i napełnij mnie miłością swoją i pokojem. Przyjdź, Duchu Święty, nie zwlekaj.
Przyjdź Duchu Święty, wejdź w serce me, o Duchu Święty, napełnij mnie. Przyjdź Duchu Święty,
Wejdź w serce me,
wejdź w serce me,
o Duchu Święty,
o Duchu Święty,
miłość swą wlej.
miłość swą wlej. Przyjdź Duchu Święty, wejdź w serce me, o Duchu Święty, napełnij mnie. Przyjdź Duchu Święty, wejdź w serce me, o Duchu Święty, miłość swą wlej.
Panie, pragnę Cię teraz uwielbiać. Oddaję Ci chwałę jako memu Panu i Zbawicielowi, który życie swoje oddał za mnie na drzewie krzyża. Uwielbiam Twoje rany, w których jest moje zdrowie i Twą krew przenajświętszą, która oczyszcza mnie i leczy. Uwielbiam Cię, Panie, w Twoim zwycięstwie nad mocami ciemności. Uwielbiam Cię w miłości Twego serca. Ty jesteś moją nadzieją, Ty jesteś moją miłością, Ty jesteś moim życiem. Panie, Ty jesteś moim Zbawicielem. Tobie, Panie, chwała na wieki.
W śpiewnikach pieśń numer 7.
Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane Twojej ręce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów, sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane Twoje ręce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów, sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane Twojej ręce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów, sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów, sławię Twoją miłość, o Zbawco mój.
Panie Jezu Chryste, pragniemy zanurzyć się teraz w Twoim miłosierdziu, błagać Cię o nie dla nas samych, dla naszych rodzin, dla cierpiących, konających, zniewolonych różnymi nałogami, kapłanów, osób konsekrowanych, dla naszego świata, dla naszego miasta, ojczyzny, świata. Polecamy Ci, Panie, wszystkich tych, którym obiecaliśmy naszą modlitwę. Polecamy Ci wszystkich tych, którzy odkładają nawrócenie, pokutę, którzy odrzucają Boga. Jezu miłosierny, przyjdź nam z pomocą, wspieraj nas. Jezu miłosierny, ufamy Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest